Ach, witam kochani. To ten typ May, zaplątałem się trochę w swetrze. Posłuchajcie mnie. Nagrywam drugą płytę w domu, więc trzeba było z niego wyjść, okej? Powiem wam coś. My nie pijemy na butelki, pijemy na półki, na wypadek wszelki nosimy piersiówki. Ta mam swoje dziwne jazdy, ale oprócz nich też parę wspólnych cech z moimi ludźmi. Na ślubie boisz się, że żonka miała z którymś z nas epizod, a my pytamy ją, jak tam z intercyzą. Bywa, że w naszych lodówkach jadalny jest tylko szron, ale jesteśmy schludni. Nasze kobiety cię zgaszą, jeśli je zaczepisz, bo czytały nieco więcej niż horoskop i przepis.
Alkopoligamia.
Kiedy się opierdalamy, nie oczekujemy nagród, niemodnie. W mediach ludzie na tym robią w chuj hajsu. Ci nie są warci naszego pawia. Szacunek budzi nie to, co przyjmujesz, a czego odmawiasz. Nie imponują nam pieniądze, więc weź o nich nie mów. Wolimy wiedzieć, co myślisz i czemu, bo my tępimy głupotę każdego dnia. My większy zwrotek zaczynamy od ja, a teraz my, nie Sekielski, Morozowski.
C M to nie ciuchy Lacoste, a dupy płyty i jadłospis.
My tępimy głupotę każdego dnia, słyszysz my? Większy zwrotek zaczynam od ja, a teraz my. Z dala od plastikowych dziwek liczymy, że niegłupie poglądy też są zaraźliwe. Daj mi chwilę, bym wziął wdech. Liczę moich ludzi, liczę dalej niż do trzech. Lubimy wąskie cipki, szerokie horyzonty. Jak w T V trafi się miś, nikt nie wyłączy. Dla ciebie Kuba W, dla nas Buman i Materna. Poużywane książki do szkół, szliśmy na kiermasz. Gigi szkolił, jak podrywać chamskim flirtem. Subasa sprzed telewizora wyganiał na piłkę, ta. Mogliśmy wyrosnąć na popaprańców, bo to już inna W W A niż Warszawa powstańców. Nie bronimy miasta, już tylko duszę. W walce z nijakością mało kto z życiem muszę. Język, gusta, slang, prasa i to, co pijesz. Nie czekamy biernie, aż to się rozmyje. Słyszysz volt, myślisz piwo, może taniec? Dla nas to autor płyt, które znamy na pamięć. Bo my tępimy głupotę każdego dnia. My większość zwrotek zaczynamy od ja, a teraz my. Nie Sekielski, Morozowski.
C M to nie ciuchy Lacoste, a dupy płyty i jadłospis.
Uh, yeah. My tępimy głupotę każdego dnia. My większość zwrotek zaczynamy od ja, a teraz my. Z dala od plastikowych dziwek liczymy, że niegłupie poglądy też są zaraźliwe. Diss mówi ci to coś, Beef mówi ci to coś, a Freeze, kurwa, wiesz jak rapował ten gość? Kto o nim pamięta? My, bo był najlepszy i chociaż go nie znałem, daję mu te cztery wersy, bo my mierzymy sukces nieco inną miarą. Czy decyzje dadzą ci wstyd, czy chwałę na starość? My to nie bunt, bunt, nie chcę rozwiązań, my im stwarzamy grunt, grunt solidny jak stary Ślązak. My nie wchodzimy na pudla, nie wierzymy we wszystko, co wyskoczy z Google'a. C K M ma fajne dupy, ale nas nie śmieszy. Gajos i Fryc są jak De Niro i Pesci. Ech. My nie wchodzimy na pudla, nie wierzymy we wszystko, co wyskoczy z Google'a. C K M ma fajne dupy, ale nas nie śmieszy.
Gajos i Fryc to jak De Niro i Pesci dla nas, słyszysz? To było pierwsze podejście, kurwa, myślałem, że będzie więcej dubli. Ech. Hejty mes, kurwa, za jednym zamachem, słyszysz? Tak to robię. Wychodzę z domu i nagrywam to, kurwa, one time, kurwie. Trzeźwy, prawie trzeźwy, poza tym łykiem, co nie, to się oblałem.
Ej, weź tę kamerę i powiedz.
Donatan, też myślałem, że to sample.
No widzi.
Ale ja nie wiem, co mam
Kurwa.
Że jesteśmy ogółem fajni.
powiedzieć.
Zagrałeś to, Zuku, podoba mi się to.
No to tak, pozdrowienia.
Z W N, Z W N, Margarita Manewry.
Wszystkiego najlepszego z okazji tłustego czwartku.
sto lat.
To jest rap.
Szuj to!
Zrobiliśmy to kurwa one time.
Ziomale! Pozdrowienia od Kingi.
Alkoholigamia, ko.
No i teraz to, co Paweł lubi najlepiej.
Co?
Dzisiaj nie będę pozdrawiał. Dzisiaj Danek pozdrowi.
Nie? Nie, ja nie umiem pozdrawiać.
E...
I ogólnie jesteśmy zajebiści, pozdro.
Nie, nie.
Ja się nie nadaję telewizji nawet.
Nie, ale mam największy, e, największy parcie na szkło, no.
No wiem. No, na szkło. No i co?
Okej.